Tamte baraki, które widać, to obóz, w którym mieszkam. Ta łączka pełna dużych grzybków. Te grzybki to tak naprawdę są gniazda termitów. A tu jakaś zapomniana dróżka. No dobra. Czas start. Idziemy biegać. Dróżka przebija się przez dżunglę. Gęsto. Trudno powiedzieć, jak tu by wejść do tej dżungli. Nawet gdybym miał taki cel, to nie wiedziałbym, gdzie zacząć. Okej, jesteśmy po drugiej stronie. No i proszę, łączka zupełnie jak w Polsce. Jak się przyjrzeć ścianie lasu, to taka trochę mniej zachęcająca niż w Polsce. Ale taka łączka, takie górki zupełnie jak na Kaszubach. Może tam za tą górką jest jakieś jeziorko? Jakby się wydawało, że może tam być, nie? Okej, normalnie za tymi górkami nie ma żadnych jeziorek. Ale tu się udało jakieś znaleźć. Podejdziemy bliżej. Zobaczymy, co to jest. Może to tylko przez te deszcze, które były kilka dni temu, ale może to jakieś prawdziwe jeziorko. Nieduże, ale jeziorko. Pamiętajmy, że jesteśmy w Afryce i trzeba się upewnić, czy nic nam tu nie zagraża. Czy jest tu jakiś krokodyl? Okej, krokodyli nie ma. Jakbym miał kajak, to można by nawet ze dwa kółeczka zrobić, nie? Dobra, nic tu po mnie. Wracamy. Afryka, dzika przestrzeń. Nic nie ma dookoła. A tu proszę. Punkt kontrolny 2.5. Sam raz dla orientalistów. Podbijamy i biegniemy dalej.
Okej, zbliżamy się do głównej drogi. Ta żwirowa dróżka. Tak wyglądają główne drogi tutaj. Asfaltu tu nie ma nawet w połowie dróg w mieście, więc nie należy się go spodziewać w dżungli. Ale ta droga nie jest zła. Jakby mieć dobry terenowy samochód albo jakiś niezły motor, można by poszaleć. Tu proszę, jakaś biała tabliczka. Parc National de Loango. Les activités sont réglementées. Nie mam pojęcia, co to oznacza. Może to oznacza, że głupim białasom wstęp wzbroniony. Ale je ne parle pas français, je ne sais pas. Więc napieramy. Okej, samotne drzewo. Spróbuję się wspiąć i pokazać wam, jak Afryka wygląda z góry. Tych termicich domków jest tu pełno. Na początku myślałem, że to może jakieś grzybki, że może można spalić chociaż na chwilę znaleźć się w Las Vegas. Ale nie, podobno jak się ruszy, to termity robią niezłą rozpierduchę. Kiedyś to spróbuję, nie dziś. Afryka z góry. Może się pokażę. Cześć. Żeby nie było, że ściągnąłem filmik z National Geographic i tylko dołożyłem swój głos. Nie, nie, ja tu naprawdę biegam. Ten koleś był w jakiejś kreskówce z tymi śmiesznymi, długimi nogami, nie? Widać tego ptaszka? Już poleciał, no. Świeże ślady jakiegoś zwierzęcia. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale chyba jest duże. Dobra, ja go nie chcę spotykać. Proszę bardzo, i tu ponownie nasza główna afrykańska droga. Lewo, prawo, lewo. Nic nie jedzie. Można przejść na drugą stronę. Cześć, mały. Będziesz żył?
Nie wygląda dobrze. Chcesz pobiegać? W mojej obecnej formie spora szansa, że mógłbym mnie ścignąć. Chyba nie chcę. Nigdzie nikogo. Żadnego śladu człowieka. Można robić, co się tylko chce. Kto mi teraz podskoczy, ha? Nikt. Boją się Drewniackiego, ha? Cudowna jest ta Afryka. Dróżka prowadzi gdzieś dalej, ale ja już chyba nie mam tyle siły, żeby za nią podążać. Czas wracać do domu. Te zabudowania oznaczają, że zbliżamy się do końca drogi. Zresztą tam dalej widać industrialne budynki. Tam kiedyś zresztą stała ta lokalna wioseczka tutaj. Wioseczka liczy sobie ze 20 osób, ale chłopaki chcieli wiercić za ropą, więc musieli jakoś przekonać wioskę, żeby się trochę przeniosła. Jak myślicie, jak to zrobili? Nie, nie, wcale nie za pomocą pistoletów. A po prostu obiecali im żywność, elektryczność, wszystko za darmo. No i wioska się przeniosła. Moi gabońscy koledzy zachwalają tutejsze piwo, a ci bardziej bezpośredni jednak jeszcze wyżej zachwalają wdzięki lokalnych dziewczyn. Nie wiem, żadnego nie próbowałem. Te baraki to już ponownie mój obóz. Także cóż, z samego środka gabońskiej dziczy nadawał do Was Drewniacki. Dziękuję za uwagę.